Dobra, panie Artek, to tak jak widzisz, u mnie przychodzi taka QSL-ka, nie? O. Taka QSL-eczka. Kurna, tutaj ci tak muszę kamerkę tutaj inaczej skierować. O. Bardziej nie pokażę. No dobra. I naciskam na te zielone. To automatycznie mnie odsyła do strony. Tak jak widzisz, nie? I tu, po tej stronie, to wpisujesz swój znak, czyli SQ4OY, swoją nazwę, adres, miejscowość, prowince, co u ciebie tam, nie wiem, będzie Lincolnshire powiedzmy, country to wiadomo UK. No i ja mam dokładny lokator, strefa to mam 28, ty nie będziesz miał to samo, tylko CQ chyba będziesz miał 14. No i tutaj wpis na przykład dziękuję za QSL, czyli thanks for QSO, nie? I twój e-mail, ten co używasz normalnie. Teraz tutaj, nie? Tu chodzi o wpisywanie i możesz robić to ręcznie lub możesz użyć na przykład pliku ADIF, nie? Pliku ADIF. Ja nie odpaliłem teraz logu, ale używając ADIF, powiedzmy, ja tutaj wezmę kurwa takie przykładowe. Nie. O, wybierz plik ADIF. Wchodzi. Gdzie ja mam tutaj w dokumentach chyba. O dobra. I wezmę test 1. Otwórz. Dobra, tu mi wjebało, widzisz, 15 QSO, bo już tu pokazuję. I teraz Create QSL, ale możesz swój robić obrazek, wybrać swój obrazek lub wybrać z ich obrazków, czyli Create, tu jest taki, ale możesz wybrać też inne. Masz listę, jakie chcesz do obrazków. Tu jest chyba, o, England w twoim wypadku, nie? Bo ja mogę i polski, powiedzmy wezmę Anglię, nie? I zrobię, zobacz, i tak będzie wyglądała QSL-ka, nie? W pierwszym rzucie. Tu będzie dane do tych i tu będzie dane do tych. I z ADIF-u naciśniesz tylko send.
Nic więcej. Z ręcznych dodatkowo musisz jeszcze tam wpisywać, znać ten adres, no, jak on się nazywać, e-mailowy. Tutaj nie. Tutaj tylko wystarczy wcisnąć send i on automatycznie będzie cię wysyłał. Jeżeli ktoś ma założone na QRZM mail czy coś, kurwa, nie ma problemu, on to odnaduje sam i wysyła. I później ci to potwierdzenia wyskakują, nie? Individual, czyli ręczne, no to masz ręczne, no to to wpisujesz znak, datę, frekwencję i tak dalej, tak dalej, tak dalej. No i też możesz, kurna, powiedzmy, o, zróbmy to tak. M0 IOY. Dzisiaj mieliśmy godzina, powiedzmy, niech będzie, która to my mamy? 12, czyli będzie 11, 11:30, a niech będzie 17. Pasmo wybierzmy 20 metrów, frekwencji 14 303, czyli polonijna. No i raport to wiadomo 5,9. No, tu emisję wpisujesz i ten. No i teraz wybierasz sobie no, QSL-kę. Tu możesz wybrać, o, wchodząc, możesz wybrać sobie, pokaż, kurna, wszystkie pliki, jakieś, kurna, obrazek, nie? Pobrane, poczekaj. O, niech będzie na przykład ten to nie, bo to musi być mniej więcej. O, niech będzie z tą anteną. Otwórz. Dobra, i teraz Create QSL. A, name. Nie wpisałem twoje. Arty. Dobra. Create QSL. No i zobacz. O, widzisz? I wyszła kartka QSL. No, ale on chce do ciebie jeszcze maila, czyli do ciebie będzie sq4ioy@wp.pl i tu dzięki za QS. O, nie? I naciskasz send i patrz tu. O, email and send recipient, czyli Poszło do ciebie. O, proszę bardzo, zniknęło. I teraz wchodząc, ty wejdziesz na swoją stronę QSL, znaczy pocztowe, i powinieneś odebrać to ode mnie. Czyli jak naciśniesz tam odbiór, to automatycznie wejdziesz. Tylko tak, tak jak tu mam, musisz uzupełnić, nacisnąć w tą stronę, czyli to będzie już na stałe wpisane w tej twojej bazie. I tyle. To jest jeden z tych programów takich do obsługi kart QSL. Za chwilę znajdę drugi, to ci pokażę, jak się bawić w drugim. Ale najczęściej, którzy mi tu przysyłają, to jest ten kurna programik i ja najczęściej też z niego wysyłam. Ludzie tutaj najczęściej mi z niego wysyłają, nie?